Cześć, witam serdecznie wszystkich, z tej strony Rybka. Dzisiaj nagrywam na poważnie. Słuchajcie, chciałem w filmiku tym powiedzieć tak, że jak nagrywam, bo mi jeden kolega napisał, czemu nie nagrywasz filmiku, bo czy pan zachorował, czy coś takiego. No jak nagrywałem częściej filmiki, nie pasowało. Jak przestałem nagrywać, też nie pasowało. No to musicie się zdecydować i napisać. Będę częściej nagrywał. No ale jak moim zdaniem częściej nagrywanie to jest troszeczkę nudne. A dzisiaj już chciałem troszeczkę na poważnie. Po prostu chciałem powiedzieć, co sądzę na przykład, jeżeli ktoś mówi, że nie można paletek, czy pisze paletek trzymać ze skalarami. Można trzymać. To jest moje zdanie. Można trzymać paletki, skalary. Można nawet trzymać neonki z nimi. Po prostu łagodne rybki. Bo jeżeli oczywiście chodzi o skalara, skalar jest rybką taką, że ma te swoje długie wąsy, jak to się mówi. Jak coś źle powiedziałem, to poprawicie mnie. Jak będzie jakaś taka agresywniejsza rybka, to będzie go poskubowała i podjadała. Także go po prostu, jak jest piękny, to zrobi się z niego brzydal. No ale to nic. No mi chodzi właśnie o to, że nie można trzymać rybek. Z jednej strony się mogę z wami zgodzić, z drugiej strony, tak jak kto uważa. Jeżeli wie, jak trzymać rybki, wie, jaką obsadę sobie zrobić, to jak najbardziej te rybki może trzymać. Druga sprawa. Bardzo, bardzo sobie cenię kilku akwarystów, kilkunastu akwarystów. Naprawdę super są goście, którzy naprawdę rozumieją kogoś i na przykład napiszą szczerze, to robi źle, to robi źle, albo tak nie rób, albo to nie rób. I to bardzo mi się właśnie u nich podoba.
A pierwszym z nich to bym był nie sobą, jakbym nie wspomniał. To jest właśnie Masterfish Gregor. Koleżko, pozdrawiam cię serdecznie. Super jesteś. Dużo rozmawiamy przez telefon. Oczywiście Grzegorz z akwarystyki domowej. Też jest super koleś, super koleżka, naprawdę przyjaciel. To już nie kolega, to już przyjaciel, uwierzcie mi. To jest naprawdę przyjaciel Grześka, Masterfish Gregora. Chciałbym poznać osobiście, może do tego dojdzie. Także naprawdę chciałbym poznać, no oczywiście Antyglon, co chodzi właśnie o akwarystykę Radziąż. Nie wiem, co się z Danielem dzieje. Nie odzywa się, nie pisze. Nie wiem, Daniel, czy ty się obraziłeś na coś. Po prostu różne myśli mi do głowy przychodzą. Jeżeli się jest od dawna akwarystą, to chciałem powiedzieć, że nie rezygnuje się po prostu z akwarystyki, tylko się trzyma, trzyma, bo to jest pasja, to jest takie naprawdę taki power, że no moim zdaniem, ja to tak odczuwam, no a kto inny, no jeżeli jest po prostu tylko amatorem, no to potrzyma rybki chwilę, później rzuca, kasuje kanał i siema, nie ma go, nie? Także na pewno będziecie widzieli, o kogo mi chodzi, no ale pozdrawiam go też. Tak, dla mnie to już nie jest akwarysta po prostu. Dla mnie to nie jest akwarysta. Co chodzi o akwaria, też czytam. Dużo naprawdę na internecie oglądam akwaria, oglądam różnych akwarystów. I jeden się przechwala, bo on ma takie akwarium, ja mam takie, ja mam takie, ja mam takie. No wiadomo, na przykład jak trzymamy 3-4 akwaria w domu, to każde akwarium mamy inne. Każde akwarium mamy inne. I w jednym może się udać, w drugim może się nie udać. A co się może nie udać? Na przykład w jednym akwarium możemy dostać jakiegoś choróbska, w drugim będzie wszystko ok, nie? Na przykład prowadzimy jakąś hodowlę. W drugim akwarium, w jednym akwarium nam będą się rybki chować, w drugim mogą po prostu padać. Taka jest rzeczywistość, co chodzi o moje zdanie. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? Można, co chodzi o przerybienie. No słuchajcie, Przerybienie. Nikt mnie nie krytykował, że mam przerybienie coś, absolutnie. Ale ja po prostu lubię, jak mi się coś dzieje w tym akwarium, coś mi się rusza, coś pływa, coś się zaczyna dziać. Nie lubię na przykład, jak jest 5 rybek w akwarium i akwarium ma na przykład 400-500 litrów, a tam pływa 5 rybek i to wszystko, nie? To już nie jest mój gust. No każdy sobie robi po swojemu, wiadomo. Po prostu to już nie jest mój gust. Ja lubię właśnie takie przerybienie. No wiadomo, że już jak za mocne przerybienie, to jest też niedobrze, ale staram się to kontrolować. Widzicie, u mnie wszystko jest ok. Też rozumiem to. Chciałem powiedzieć, Antyglon, też tego chłopaka, co chodzi o komentarze, polubiłem. Też przestał jakichś filmików nagrywać. Nie wiem, co się dzieje na tym kanale. Coraz mniej, coraz mniej. Po prostu nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, co się po prostu dzieje na tym kanale. Wykruszają się albo co, no nie wiem, no. Jak mnie słuchacie, będziecie słuchać, napiszcie, bo nie wiem, o co chodzi. A chciałbym, żeby nas było jak najwięcej. Także naprawdę może przynudzam, może bez sensu mówię, ale mówię prawdę, jak jest. Bardzo mi się młody chłopak podoba. Raczej w sensie akwarystycznym. Ma dużo zwierzątek, ma dużo rybek. Wiecie, o kogo mi chodzi. Ptaki go interesują. No wszystkie zwierzęta go interesują. To jest właśnie wilgotny gupik. Wielki też szacunek dla niego. Młody, młody chłopak. A taką pasję ma do wszystkiego. Także naprawdę pozdrawiam cię, kolego. No i cóż, no. Nagrałem filmik, jeden, drugi. Teraz nagrywam znowu, jeszcze przed przyjazdem Grzesia z akwarystyki domowej. Naprawdę chcielibyście go wszyscy poznać. Naprawdę jest naprawdę równym facetem i szczerym. I co mogę powiedzieć o nim, jest naprawdę uczciwym gościem. Nie, no, naprawdę mało teraz spotkać człowieka takiego jak Osobiście się po prostu przekonałem. Byłem tylko dwa razy, dużo rozmawiam z nim przez telefon, dzień w dzień. Dzień w dzień z nim rozmawiam przez telefon, ale naprawdę miałem takich dwóch przyjaciół, no już ich nie ma niestety, nie żyją. No już to już taka kolej rzeczy. Takich dwóch przyjaciół miałem bardzo dobrych, bardzo szczerych, uczciwych, a tym trzecim przyjacielem, którego poznałem osobiście, jest właśnie Grzegorz z akwarystyki domowej. I naprawdę, co wam mogę wszystkim powiedzieć, w życiu żadnego akwarysty by nie skrzywdził, w życiu źle by mu nie doradził, a wręcz przeciwnie. Jeszcze potrafi opieprzyć, jak coś źle chce, na przykład ja chciałem coś zrobić, to jeszcze od niego dostałem opiernicz i naprawdę, Grzesiu, wielki szacunek dla ciebie, bo uważam ciebie za naprawdę nie kolegę, ale już naprawdę przyjaciela. Tak samo mogę powiedzieć z rozmów naszych o Masterfish Grzegorze. Tak częściej właśnie też dzwonimy do siebie, rozmawiamy przez telefon, osobiście go nie znam, ale już się przekonałem, że jest naprawdę wspaniałym akwarystą, fajnym kolegą i jakbym go na pewno osobiście poznał, to na pewno byśmy się polubili jako kumple, jako przyjaciele. Przyjaciele mówię, nie koledzy, przyjaciele. Na razie przyjacielem został mój, raczej, przepraszam, został dla mnie Grzesiek z akwarystyki domowej. Ja go uważam jako przyjaciela. Rozmawiamy naprawdę dużo ze sobą. Masterfish Gregor też jest w porządku gościu. Co ma powiedzieć, to powie, nie ściemnia, powie prawdę. Karty na stół i jak to się mówi, mówi chłopak prawdę, też szacunek dla ciebie. To na zakończenie jeszcze tego przynudzania mojego dla wszystkich akwarystek, dla wszystkich akwarystów. Trzymajcie sobie po swojemu, jak chcecie. Nie czytajcie innych bzdur, bo na różnych forach ja czytałem, to takie bzdury piszą, że naprawdę można dostać naprawdę jakiejś depresji albo czegoś innego.
Także trzymajcie sobie po swojemu. Zawsze sobie poczytajcie, jaką rybkę z rybką trzymać i będzie wszystko ok. Także pozdrawiam jeszcze raz wszystkich serdecznie, akwarystów, akwarystki i dziękuję za subskrypcję, za łapki. No i już teraz do następnego filmiku, już naprawdę z domową akwarystyką. Także nagramy razem. Trochę mu pokażę Gliwice. Niech se chłopak zobaczy, chociaż wiem, że on tu pracował, także na pewno trochę zna. No ale postanowiłem ten filmik nagrać i powiedzieć właśnie, co myślę o tym wszystkim. Także pozdrawiam wszystkich. Co złego to nie ja i do następnego filmiku. Cześć.